Hej, cześć, witam Was serdecznie na moim kanale i w pierwszym grudniowym filmie. Wow! Tak, troszeczkę mnie tu nie było. Okej. Hejka, cześć, witam Was w pierwszym filmie w grudniu. Hejka, cześć, witam Was na moim kanale w pierwszym grudniowym filmie. Jej! Tak, wynikła mała przerwa, ale to przez ogromny chaos ostatnio w moim życiu. Tak, grudzień zaczęliśmy od pochorowania się, wszyscy po kolei. Najpierw Arek, później ja i później jeszcze Noelek. Ja przeszłam to ogólnie najgorzej, bo ponad tydzień bolało mnie gardło. No a później jeszcze okazało się, że złapałam oskrzela i dopiero niedawno skończyłam brać tak naprawdę antybiotyk, także w sumie dawno aż tak się nie pochorowałam, że musiało się skończyć na antybiotyku. No na szczęście malutki lepiej to zniósł, najlepiej z nas wszystkich i skończyło się tylko na katarze. No tutaj całe szczęście. No ale tak to jest. Także ostatnio chorowanie, nic takiego nie robiliśmy. Wyszło, że złapaliśmy jakiegoś wirusa. No i tak powoli mija nam grudzień. Równo tydzień temu, w niedzielę, był chrzest Noelka, także spędziliśmy rodzinnie czas. No i w sumie tak to zleciał nam calutki tydzień już od tego chrztu. I mamy kolejną niedzielę i postanowiłam, że chciałabym się troszeczkę odezwać, zrobić jakiś update, co tam u nas. No bo dawno tutaj się nie odzywałam, dawno nie robiłam filmu. Jakoś tak totalnie nie miałam weny. Na początku miałam pomysł, żeby nagrywać vlogmasy, ale później stwierdziłam, że nie, w tym roku po prostu jest taki totalny chaos, że to nie na moją głowę, nie dam rady, nie chcę niczego też robić na siłę. Ostatnio też, no mały teraz jest strasznie aktywny w ciągu dnia, drzemki są turbo krótkie i jak już on śpi, to ja tak naprawdę nie wiem, co ja mam zrobić z tym moim wolnym, krótkim czasem. Czy ja mam zrobić sobie coś do jedzenia, czy jakiś mały relaks, odpocząć i przeczytać kilka stron książki. Po prostu mam milion rzeczy w głowie, które chciałabym zrobić, a zaledwie starcza mi ledwo czasu na zrobienie jednej danej rzeczy i po prostu czasami chciałabym się sklonować i zrobić jednocześnie kilka rzeczy, no ale się nie da. I ciężko z czasem w ogóle w ciągu dnia i też ja nie wiem w tym roku, jak ogarnę przygotowania do świąt. Jeszcze nie ogarnęłam totalnie pomysłów na prezenty. Jestem w czarnej dziurze z przygotowaniami do świąt. Chciałam wcześniej na początku grudnia kupić choinkę, ale jeszcze też nie kupiliśmy.
W przyszłym tygodniu może się uda w końcu. Chciałabym ją udekorować przed świętami, żeby był ten klimat, no bo już później po świętach tak naprawdę powiem wam, zazwyczaj jest tak, że choinka stoi gdzieś tam nawet do stycznia, ale ja już totalnie później nie czuję tego klimatu świąt i jakby wolałabym, żeby przez cały grudzień była ubrana choinka, nie wiem, od 1 grudnia na przykład. Chociaż ponoć kiedyś była taka tradycja, że w Wigilię rano się ubierało choinkę. No to też jest ciekawe, ale no ja raczej uważam, że lepiej ubrać ją dużo wcześniej. No ale w tym roku mi nie wyszło nic wcześniej przygotować na święta. Także życie zweryfikowało, tak, moje plany. Zrobiłam sobie herbatkę różaną, bardzo dobra. Ja jestem totalnie kawową osobą, ale mogę powiedzieć Wam, że na ten czas zimy przestawiam się na herbatę, gdzie wcześniej codziennie z takiego właśnie przyzwyczajenia piję kawę. A teraz codziennie zamiast tej kawy robię sobie na lunch herbatkę jakąś. Ale co roku ja tak mam, po prostu ta pora roku, nadchodzi ten czas, czas na herbatę. Ale kawę też od czasu do czasu, jeśli mam ochotę, to sobie wypiję. Dzisiaj mam taką fajną, iście świąteczną bluzę. Także zobaczymy, nie mam planów na resztę tego miesiąca, pewnie wszystko wyjdzie spontanicznie, ale chciałam się tu do Was odezwać, no bo trochę mi, powiem Wam, tego brakowało. Ogólnie mam mokre włosy, dlatego tak średnio wyglądają, ale nie chciało mi się ich do końca dosuszyć. Teraz maleńki zasnął sobie, no to mam chwilkę wolnego, no to postanowiłam, że właśnie wykorzystam ją, żeby się do Was odezwać tutaj. No teraz, jak widzicie, troszeczkę inne tło, ale akurat przyjechałam na kilka dni do domu rodzinnego. Pokażę Wam może książki, które ostatnio odebrałam z Empika. Dobra, jestem z powrotem i mam dwie. Pierwsza to iście świąteczna książka Świąteczne życzenie Courtney Cole. Taka literatura obyczajowa. Zaczęłam czytać, chociaż ostatnio zbyt wiele na to czasu nie mam, ale zawsze staram się przynajmniej kilka stron wieczorem sobie przeczytać, bo bardzo to lubię. I kolejna to jest już książka językowa, hiszpański mapy językowe. Powiem Wam, że jest świetna, jeśli chodzi o naukę języków, bo uczymy się tutaj metodą jakby skojarzeń. Jedno słówko kojarzymy z drugim, z trzecim i póki co przejrzałam ją sobie, wydaje się bardzo fajna do takiej przyjemnej nauki języka obcego. Ja skończyłam, a raczej przerwałam studia chyba 1,5 roku temu, no już będzie jakoś tak. I tak miałam zamiary, żeby dalej się uczyć tego hiszpańskiego, ale wyszło jak wyszło, czyli za bardzo totalnie się nie uczyłam. No i czuję, że już na pewno Sporo zapomniałam, chciałabym sobie odświeżyć tą wiedzę, bo też mam taki mały cel na przyszły rok, ale na razie nie zdradzam i dlatego chciałabym się podszkolić w hiszpańskim. No ogólnie nie wiem w sumie, czy tutaj Wam wspominałam moją historię dotyczącą studiów. Chyba nie, więc opowiem Wam, tak w ramach ciekawostki. Ja studiowałam 2 lata język hiszpański i tak zaliczyłam cały pierwszy semestr. Pierwszy semestr był zdalny, wiecie, to był ten czas pandemii. No i bardzo mi się podobało to studiowanie, zaliczyłam go z naprawdę dobrymi ocenami. No liczyłam, że drugi semestr też będzie online, ale niestety nie było aż tak pięknie i troszeczkę się przeliczyłam. Był chyba pierwszy semestr drugiego roku hybrydowy, w większości stacjonarny. Nie byłam zbytnio zadowolona z tego powodu, jakoś tak spodobało mi się ta nauka zdalna. No ale pierwszy semestr, pomimo jakichś tam trudności, udało mi się finalnie zaliczyć. Drugi semestr tak samo, wszystkie oceny zaliczyłam na minimum trójkę, gdzieś tam były poprawy, ale udało mi się. No ale najgorszy był test. Pod koniec drugiego roku, no pierwszego też, ale wtedy dobrze to zdałam. Pod koniec drugiego roku był test z języka hiszpańskiego chyba z 5 przedmiotów. Tam był ogrom wiedzy z całych 2 semestrów, chociaż chyba od początku w ogóle z całych studiów. I on był turbo trudny, tam było połączenie wielu przedmiotów i była gramatyka, słownictwo, wypowiedź ustna, pisemna i tak dalej. No i w pierwszym terminie w czerwcu nie udało mi się go zaliczyć. Później we wrześniu również nie udało, chociaż tam bardzo niewiele mi brakowało z tej części pisemnej, miałam ponad 50%, no ale nie udało się. No i się okazało, że jak nie zdam tego testu, pomimo że mam zaliczone wszystkie oceny, no to nie mogę przejść dalej na trzeci rok. No i wtedy tak miałam dylemat, mogłam albo powtarzać cały drugi rok, ale też wiedziałam, że nie wiem, czy jest tego sens, czy ja nadal będę się tak męczyć i no już czasami te studia sprawiały, że czułam się taka zestresowana. I tak pomyślałam, czy ja chcę powtarzać ten rok, czy ja na pewno chcę wiązać jakoś przyszłość zawodowo z językiem hiszpańskim. I pomyślałam, że nie do końca. Mimo że nadal pasjonuje mnie nauka tego języka, bardzo go lubię i tak dalej, no to jednak myślę, że bardziej jeśli chodzi o hobby, czy wiecie, tak rozrywkowo dla siebie mogłabym się uczyć tego języka, ale nie do końca się widzę jakoś zawodowo, bo zawodowo już wiedziałam, że marzy mi się zostanie nauczycielem jogi. No i jak mi się nie udało wtedy, no to pomyślałam, że może tak miało być, że to jest jakiś impuls, taki, który popchnął mnie do tego, abym zapisała się na kurs nauczycielski. No i zrobiłam to już od razu we wrześniu, zaraz po tym, jak oblałam ten egzamin poprawkowy. Zapisałam się na kurs i później już w kwietniu zostałam nauczycielem jogi oficjalnie. Skończyłam 200 godzin kursu.
No i powoli teraz, jak mały podrośnie, jak będzie większy w przyszłym roku, bardzo, ale to bardzo marzy mi się, aby zacząć lekcje, aby zacząć nauczać jogi, stworzyć taką swoją grupę, w której każdy będzie czuł się tak dobrze, swobodnie, taką społeczność naszą. No to jest moje największe chyba marzenie na przyszły rok. Mam nadzieję, że się uda. Chciałabym też z czasem, może nie w przyszłym roku, ale gdzieś za 2-3 lata bardziej jeszcze doszkolić się, powiększyć swoje kompetencje i zrobić może 300-godzinny kurs uzupełniający, tak, żeby mieć 500 godzin. To już taki, wiecie, wyższy level, ale no teraz obecnie i tak mając 200 godzin mam już certyfikat i mogę nauczać jogi na całym świecie. On jest międzynarodowy, także jest wszędzie, jakby to powiedzieć, akredytowany, tak, wszędzie możemy nauczać. To też myślę, że jest bardzo fajne i otwiera wiele drzwi w zawodzie nauczyciela jogi. Dobra, to by było tyle, jeśli chodzi o taką moją historię zawodową, że tak powiem, studiów i tego, jak doszło do tego, że w końcu zostałam tym nauczycielem, że się odważyłam. Myślę, że po prostu tak miało być, wyszło jak wyszło i tak jest najlepiej, takie jest moje przeznaczenie. Ja wierzę, powiem wam, ja bardzo wierzę, że jest coś takiego jak przeznaczenie, że wszystko po prostu dzieje się po coś, nawet jeśli to w danym momencie wydaje nam się bardzo złe, czy musimy z czegoś zrezygnować, to później zamiast tego czeka nas coś na przykład lepszego, tak? W rzeczywistości mamy. Miałam zjeść, ale mały postanowił, że on jest teraz głodny, także ja czekam. Dobra, malutki się najadł, teraz czas na mnie. W sensie, ja też bym mogła jeść jakoś jedną ręką, <laughs> jeśli on je, ale no to nie byłoby jednak zbyt wygodne, także poczekałam, jeszcze chyba mi nie wystygło. Ogólnie ja bardzo lubię takie pierogi odpiekane i ciekawostka, zawsze jak zostaje ciasta, a nie ma już nadzienia, to sobie gotuję i później odpiekam takie kółeczka z ciasta po prostu. Dobra, ja już szybko zmykam, żeby zjeść, póki no ale spokojnie leży, to może zdążę. Czytamy baję, tak? Pierwsze święta Bożego Narodzenia. Patrz. O, a tu się okienko otwiera. Widzisz, jakie fajne? No.
O, i tutaj nie obawiaj się, spotkało cię wielkie szczęście. Widzisz, aniołek mówi. O, objawił się i powiedział tutaj Maryi, że będzie oczekiwała na dzieciątko, tak? Na Syna Bożego. Tak. O, a tutaj widzisz, na osiołku jadą. Tak. I w stajence urodził się Jezusek mały. Tak. Tutaj widzisz? Pastuszkowie sobie siedzą. I nagle niebo wypełniło się aniołami. Widzisz? Patrz. Aniołki się im objawiły. Co dalej? Poszli szukać stajenki, tak? I odnaleźli. Tak, zwierzątka, pastuszkowie odwiedzili dzieciątko. Tak, dzieciątko odwiedzili. A później, widzisz, mędrcy ze wschodu, królowie na wielbłądach też jechali do dzieciątka. Tak, też jechali. Tak. O, i taka była historia Bożego Narodzenia. Tak, Pysiu. A co to? A co to, chmurka? Tak. Widzisz, chmurka, marchewa. Widzisz, patrz, lustereczko. O, jak nóżki do góry daję, tak? Jak się rozciągam. Poranna joga, tak? Tak, maluchu. Hejo, witamy się z wami kolejnego dnia. Mamy poranek, my już się obudziliśmy. Tak, Nienio jest taki aktywny z rana. Chce się bawić, tak? No. Pospałeś, tak? Ładnie pospałeś dzisiaj. Pewnie. No, także my się bawimy. Tak, tak. O, śnieg skrzypi jeszcze pod nogami. Hej, okoteł. Ciekawe, czy ten śnieg przetrwa do Wigilii. Coś wątpię. No, ale zobaczymy.
Co, kudłaczu? Wyszłam sobie na krótki spacer. Powiem wam, że naprawdę przyjemna dzisiaj jest pogoda. Tak nie za zimno, ale jeszcze mamy ten śnieżny krajobraz. Moje autko całe zaśnieżone. Jeszcze zimą nie jeździliśmy. Może na dniach się uda. A my dzisiaj ubraliśmy się na czerwono, jak dwa Mikołaje, tak? Jeszcze nie ma. Pokażę wam takie fajne skarpeteczki. Tak. Dobra, w tym momencie chciałabym zakończyć ten film. Mam nadzieję, że wam się spodobał i do zobaczenia już wkrótce. Pa! Pa!